Cześć, witajcie. Dziś chciałem Wam pokazać, jak narysować samochód ze zdjęcia. Nasz rysunek podzielimy na dwie główne części: szkic i cieniowanie. Szkic wykonamy metodą przez kratkowanie. Polega ona na narysowaniu na zdjęciu i na kartce szachownic, przy pomocy których będziemy mogli się odwzorowywać, w których miejscach przecina się obraz z szachownicą. Dzięki czemu będziemy mogli odbić zdjęcie na kartkę. Jako że na zdjęciu nie da rady rysować ołówkiem, szachownicę wykonałem skalpelem. Można to zobaczyć z bliska. Mam nadzieję, że widać. Samochód na zdjęciu ma dokładnie 20 cm. Ja chcę, żeby samochód na mojej kartce był od niego dwa razy większy. Dlatego każdą kratkę, którą narysuję na kartce, będzie dwa razy większa niż ta na zdjęciu. Rysując szachownicę, zwróć uwagę, żeby kreska pozioma, która przechodzi przez środek samochodu, przechodziła również przez środek kartki, tak żeby samochód był mniej więcej równo na środku. Dobra, co teraz? Mamy już kratkę na kartce, kratkę na zdjęciu. Możemy przejść do szkicowania. Szkicowanie w tym wypadku jest bardzo łatwe. Znajdujemy tą samą kratkę na zdjęciu i na kartce. Czyli jak ja mam przykładowo tą kratkę, którą teraz Wam pokazuję, to jest moja kratka ta. Znajdujemy miejsce przecięcia się kratki z obrysem samochodu. To jest tutaj, czyli gdzieś prawie przy końcu. Tak samo zaznaczamy ją tutaj na kratce. Teraz mamy kolejne przecięcie, czyli tutaj, poziome. To jest, jak tu jest połowa, to jest trochę powyżej połowy, czyli znajdujemy, to jest ta linia, tu jest połowa, tu jest trochę powyżej połowy. Robimy to zgrubnie, bo dokładnie będzie dopiero w przyszłości, zobaczymy. Kolejne przecięcie. Jest tutaj, tu jest połowa, znajdujemy to miejsce i robimy to. I tak dalej. To nie jest. Ok, mamy już gotowy szkic, teraz możemy się wziąć za cieniowanie.
Mała rada co do cieniowania. Ołówek trzymamy pod kątem. Bardzo płasko. Ten ołówek prawie leży, proszę zobaczyć. Teraz leży, a teraz już płasko. I bardzo delikatnie. Tak cieniujemy pierwszą warstwę. Z kolejnymi postępujemy podobnie, tylko po prostu używamy innego sprzętu, innych ołówków. Dobra, jak widać, mamy już sporą część narysowaną. Teraz przejdziemy do wytarcia linii pomocniczych, które tu nadal są, oraz roztartego ręką ołówka. Tego nawet nie widać tutaj w kamerze, ale jest tego naprawdę sporo. W miejscach przy krawędziach używam bardzo zaostrzonej gumki. Trzeba pamiętać, żeby często ją wycierać, bo szybko się brudzi. Dobra, teraz przechodzimy do kolejnego elementu, czyli do wycierania światła. Wydaje mi się, że to będzie najtrudniejsza część, ale jakoś przez nią przebrniemy. Wycierać będziemy przede wszystkim chromy, takie jak listwy wszystkiego rodzaju, zderzak, lampy czy felgi. Do wycierania będziemy używać zaostrzonej gumki. Pokażę Wam, jak ją zrobić. Ok, mamy gumkę. Ta jest trochę brudna, ale się ją wyczyści. I teraz przycinamy, tylko ona nie może być przycięta prostopadle, czyli równo w dół, tylko powinna być przecięta pod kątem. Już Wam pokazuję.
Dobra, taka gumka jest dlatego dobra, że ma ten ostry koniec. Tym ostrym końcem możemy zrobić naprawdę cienką linię. Oczywiście on się szybko ściera i gumkę trzeba cały czas przycinać, kolejne plasterki trzeba przycinać, żeby była cały czas ostra. Czasami musimy się napracować, żeby efekt był dobry. Ok, zobaczcie, jak to robię. Ok, stało się. Myślę, że nasz rysunek właśnie został ukończony. Można by było poświęcić więcej czasu i dopracować bardziej w szczegółach. Jednak moim głównym celem było pokazanie Wam, jak narysować i myślę, że mi się to udało. Teraz pokażę Wam, jaki jest efekt. To jest zdjęcie. Taki jest efekt. Mam nadzieję, że tutorial Wam się podobał. Możecie zasubskrybować mój kanał, dać mi kciuka. Zapraszam Was również na narysuj.com. Jeżeli macie jakieś pytania, cokolwiek, tam w kontaktach znajdziecie moje dane kontaktowe, możecie do mnie pisać, czy nawet zadzwonić. Postaram Wam się pomóc, jak tylko będę mógł. Pozdrawiam Was serdecznie. No i jeszcze na końcu oczywiście.